Mamy tutaj kilka charakterystycznych cech. Na pewno wszyscy muszą nazywać się na końcówkę Jan. Wszyscy muszą być obcięci jak od rondla, mają identyczne fryzury. I po trzecie, mają wielkie kichawy. I tutaj nawet tą kichawę wszyscy muszą złapać i to podobno daje wiele szczęścia w życiu.
Nie chcieli nam dać patelni, to robimy to na dwa rondle, nie?
Niestety, bardzo się zdziwiliśmy, ale no Ormianie nie są jednak tacy skorzy do turystów z Polski. Tu ładnie Konrad właśnie podchodził do każdego, yy, propon-, no, proponował, pytał się o patelnię, czy mogą pożyczyć na, na chwilkę dosłownie, bo nie wiem, pół godziny, może godzina, nie każdy spasiba, spasiba i tam się zamykali, nie?
No.
Ty masz na jeden czas. O. Nie? Ja turysta z Polski. Wy majete na jeden czas, nam trzeba na Uszajte.
O, no, ja знаю.
Здравствуйте. Ja из Польши, туриста, я живу tu. Wy majete na jeden czas.
No słabo, słabo trochę.
Także nie ma tego złego, co by nie wyszło na dobre, walczymy. Nie wiem, czy, ja nie wiem, czy to wyjdzie, szczerze, nie wiem, czy to wyjdzie.
Polak, Polak zawsze wykombinuje.
Mam nadzieję, no, dobrze, że nie będziemy głodni. Na razie to może nie wygląda. Do pokonania czternaście pięter. Winda mieści maksymalnie cztery osoby. Jest tylko jedna. Nie wiem, czy czekamy, czy idziemy z buta. O, pani tutaj coś robi. O, zdrawcie. Powiem wam, że tutaj Adam pomocny miałby co do roboty. <laughs> Wykończeniówkę. Serio, to wygląda, byś miał zawalić zaraz.
A co jak nie masz, nie masz telefonu?
Patrzcie, tu jak kabelki fajnie idą. Szok.
Słuchajcie, właśnie wybraliśmy się na spacer do takiej dzielnicy Erywania, która przynajmniej na zdjęciach wydaje się być mocno uszkodzona, mocno stara. No i mamy tutaj taki przesmak, już robimy pierwsze kroki. Zobaczcie, jakieś ruinki delikatnie. Coś się dzieje. No i zobaczymy, jak wygląda ta część Erywania. Ta może mniej piękna, ale dla nas być może będzie bardziej ciekawa. Ładnie powiedziałem?
Świat jest mały.
Hello.
Hi. Hi.
Aj, nie ma.
Ziomek od treningu. Zrobiłem z panem trening o szóstej rano w pociągu. Po jedenastu godzinach podróży pociągiem. Obudziłem się z rana i, i ten pan, słuchajcie, nie pamiętam dokładnie, ale jest profesorem. Wykłada coś tutaj na uniwersytecie w Armenii. Właśnie był z synem jego kobietą. No i przypadkowe, nieprzypadkowe spotkanie w slumsach armeńskich.
Nie, już sami gangsterzy.
Ja myślę w terenie, że na pewno jesteśmy...
Tak, że dopiero co kurwa o tym gadaliśmy.
No, no, no.
O czym?
No, że wiesz, że się tak
Podejrzanie patrzą
Widziałeś,
podejrzanie patrzą, to...
miejscowi.
widzieliście ten wzrok teraz?
No.
Tak.
Patrzcie, a patrz, no patrzcie, jakie tu
Widzieliście to?
No, w ogóle, ale trzeba się śmiać.
takie kobiety tu chodzą.
Dopiero chłop z Rolls Royce został, nie? A biedna dziewczynka chyba, co? O, piłę grają.
O, ole!
Lewka chodzi. My Poliaki.
Da. Хорошego dnia.
Klimatycznie bardzo. Tak jak się tego spodziewaliśmy, wydaje mi się. Chociaż były tam też i drogie samochody stały pomiędzy tymi slumsami. Nie wiem. Patryk zarzucił, że może synowie przyjechali do, w rodzin, do rodzinki odwiedzić. Trochę się nas dziwnie patrzyli, coś tam do nas mówili, ale wiadomo, trzeba zlewać, bo byliśmy w takich miejscach, że jakby nas chcieli, to pewnie byśmy zniknęli stąd, nie? By nas już nie było. A teraz zmierzamy na siłownię. Mam jakąś niedaleko naszego mieszkania.
Wygląda tak fancy, nie?
No co?
Wygląda tak bogato.
Dobra, słuchajcie, udało się znaleźć siłownię w Erywaniu. Eee, jest to nasz pierwszy trening od dłuższego czasu. Eee, no i co, zaczniemy sobie dzisiaj zestaw dyskotekowy. Zobaczymy tutaj, jak chłopaki ćwiczą w, w Armenii. I dołączamy do nich. Lecimy.
This night is cold in the kingdom. I can feel you fade away. From the kitchen to the bathroom sinking. Your steps keep me awake. Don't cut me down, throw me out, leave me here to waste. I once was a man with dignity and grace. Now I'm slipping through the cracks of your cold embrace. So please, please, could you find a way to let me down slowly? A little sympathy, I hope you can show me. If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving me, let me down slowly. Let me down, down, let me down, down, let me down, let me down, down, let me down, down, let me down. If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly.
Wzięliśmy ten.
I know that
Wzięliśmy Siłeczka zrobiona, elegancko, wszyscy zadowoleni. Lecimy teraz do mieszkania i następnie, żeby po ogarnięciu się, zapraszamy na spacer po nocnym Erywaniu.
Turmakto. Yeah, man.
Dla was w dół. Zapraszamy, zapraszamy.
Ten wieczór zapowiada się bardzo kulturalnie. Oryginalne ormiańskie wino, czerwone i w drogę. Tak zaczynamy.
Panowie, chyba że bierzemy dwie butelki. Duże.
Pół, pół litra wódy dziesięć złotych.
No to będzie łatwiej się poruszać z tym małym.
Małe.
Ej, jestem ekonomiczny.
Ale weźmiemy jeszcze jedno takie, spokojnie. Albo dwa, jak siądzie, to i trzy.
Dobra, let's go.
Trzaskamy się.
Wjeżdżam. Dzisiaj stanęliśmy wszyscy na wadze, na siłce i trochę się przeraziliśmy, co się tu stało. No ale może o tym nie będziemy mówić, nie ma się czym chwalić.
Ale krata jest.
Jak to się mówi w Polsce, pij nie pierdol. <laughs>
Wiadomo o co chodzi, retencja wody, alkoholizm i te sprawy. Raz zajebaliśmy dobry trening, ale to za mało. Byśmy tak musieli codziennie robić to, co robiliśmy dzisiaj.
Adi, a powiedz mi, jak winko ci podjeżdża?
Winko bardzo dobrze. Dry white wine na propsie, trzynaście i pół procent.
Może różyczkę, piękny kawalerze. Miasto żyje, jest co robić, szukamy jakiegoś jedzenia, Patryk chce coś zjeść.
Nawet na głównym deptaku tutaj w Erywaniu e, widzimy symbole wsparcia dla Górnego Karabachu. Także mocno da się odczuć tutaj to, że ludzie żyją tym problemem i wspierają swoich rodaków e, w Karabachu, którzy walczą o niepodległość.
Nie podpuszczaj to.
Słuchajcie, jest teraz taka akcja. E, pan e, dziadek gra teraz na harmonice, tutaj zaraz obok nas. I Konrad podjął się wyzwania. Ko- Ko- Konrad podjął się wyzwania.
To jest akordeon, nie harmonika.
Dobra, dawaj tu, dawaj tu. Akordeon, dobrze, tu Patryk mnie sprostował. I teraz jest misja pod tytułem Kądziu kończy jeść falafela, idzie, bierze od niego tą harmonię i ma zagrać. I? Jak trzeba? Tut? Aha. E, to tut?
Dawaj, dawaj, gramy, hoppa, hoppa!
Dzięki, dzięki, dzięki!
Spasibo большое! Brawo!
Niestety przed tym sezonem wyświetlenia były bardzo niskie, dlatego podejmę, podjąłem się właśnie takich rzeczy. Jeżeli teraz nie pójdzie, zamykamy tą imprezę.
Ale pięknie nam zagrałeś. Zagrałem? Maladzie, zajebiście zagrałeś.
Tak.
Witamy. Ostatnia, ostatnia noc już w, w Armenii. Właśnie się pakujemy, sprzątamy chatę. Zostawiamy nasze walizki u właściciela w jakimś schowku obok mieszkania. I idziemy się jeszcze przejść po mieście.
No dobra, pakujemy nasze rzeczy do magicznej skrytki. Nasz właściciel zgodził się, żebyśmy tu przechowali swoje rzeczy, ponieważ o dwunastej musimy się wymeldować, a dopiero o dwudziestej pierwszej mamy pociąg, więc żeby nie chodzić z tymi tobołami, zostawiamy je tutaj w pancernych, pancernych skrytkach, nie?
Marshall, Marshall Matters, you know?
This mat. This mat in Armenian language, please, and Konrad in Armenian language. Ale topka. Flacik na chłodno, na lodzie. Powiem wam, kolejny raz w tej kawiarni. Coffee House Prime, Erywań. Taka sieciówka, bo to co kawałek są te kawiarnie, ale naprawdę jaki to jest klimat. Ten pan to jest top model armeński, jeśli chodzi o obuwie. Wszyscy panowie tutaj, żeby być prawilnym Ormianinem, muszą nosić takie e, pantofle bez, e, bez sznurowadeł. Jest to naprawdę najważniejszy atrybut Ormianina. Rondel, długi nos, plus jeszcze odpowiedni obuw. I po długiej wędrówce dotarliśmy do tego bardzo ważnego miejsca, takiego pełnego zadumy. Jest to Muzeum Ludobójstwa Ormian, czyli coś jak Holokaust Żydów. Ormianie mieli bardzo, bardzo trudną historię, która właśnie głównie sprowadza się do tego miejsca. Nie będziemy tutaj kręcić beki ani żartować, bo to jest naprawdę poważna sprawa. Tutaj coś się wydarzyło przez te lata, głównie podczas Imperium Osmańskiego, gdzie Turcy wyrzynali Ormian w bardzo bestialski sposób. Zginęło prawie dwa miliony.
Mimo że nasze podróże rzadko kiedy kończą się w muzeach, to jednak to miejsce, będąc w Armenii, na pewno trzeba zobaczyć.
Gdzie jest Patryk? No dobra, no to dobra, idziemy po tą taksówkę, jedziemy pod pomnik matki, matki Armenii. Tu jest stoi jakiś, dawaj tego. Chłop w szoku, że pasy się zapina, nie?
<laughs> Ja się trochę boję tak z przodu bez pasów, no.
Nie no, szczerze, trochę, trochę, trochę szczerze zjebę dostaliśmy, że pasy chcieliśmy zapiąć. Wzięliśmy taksóweczkę. Adi tutaj z przyzwyczajenia chyba zaczął zapinać pasy, no ale tutaj szybka kontra ze strony kierowcy, szybka zjebka, że tu nie trzeba, to nie nada. Tutaj jeździmy normalnie.
Jak coś to przez szybę przed nim wylecę.
Gość zwariował, jak zobaczył, że się pasy zapina. Wolność i swoboda. Mamy godzinę szesnastą. Yy, właśnie jesteśmy pod ostatnim punktem naszej wycieczki tutaj w Erywaniu. Zostanie nam chyba tylko zabranie bagaży, zjedzenie kolacji, no i będziemy lecieć na pociąg. Także matka e, Armenia przed nami. Zobaczcie, jak to wygląda. My tutaj zrobimy sobie rundkę, no i będziemy lecieć.
Siemano.
Witam.
Przeżyliście? Nic mówić, ale my tutaj sami trenerzy. To jest ogień.
Zobacz zdjęcie.
Powiedzcie sami, czy kiedykolwiek ktoś zrobił dla was takie dziesiąte urodziny jak tutaj?
Kagwimar Jos. Kagwimar Jos.
Kagwimar Jos. Dużo na pierścienia.
Cześć, na zdrowie.